Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś przygotowałam dla Was odcinek dotyczący tego, w jaki sposób uporać się ze skórą, która jest problematyczna, zmęczona, niewyspana, kiedy macie przekrwione oczy i w ogóle cały świat jest dla Was na nie, a musicie wyglądać bosko. Także jeżeli interesuje Was ta tematyka i takie triki właśnie makijażowe, które Wam dzisiaj zdradzę, to oczywiście zostańcie ze mną do samego końca. Wiem, jak bardzo lubicie filmy w świetle dziennym, dlatego dzisiaj również je wykorzystam. I aby nie przedłużać, opowiem tylko, co już zastosowałam na swojej twarzy. Przede wszystkim zawsze, kiedy mam zmęczoną taką buzię, myję twarz intensywnie zimną wodą, staram się jej nie szorować, tylko po prostu tak ją pobudzić, że tak powiem, do życia i obudzić. To poprawia mikrokrążenie krwi i twarz jest gotowa na przyjęcie pielęgnacji. Sama woda, pamiętajcie o tym, że wysusza, dlatego koniecznie trzeba czymś skórę nawilżyć. Ja strasznie lubię ultra lekką konsystencję esencji z Misshy z wyciągiem z drożdży. Nakładam ją sobie na całą twarz i wklepuję, po to, aby moja skóra była taka gładka, sprężysta i nawilżona. Pamiętajcie o tym, że im krócej śpicie, tym bardziej dokładna musi być Wasza pielęgnacja, ponieważ ten brak snu, brak odpoczynku dla Waszej cery trzeba jej jakoś zrekompensować. Dlatego też później nakładam serum intensywnie regenerujące. Jeżeli czujecie, że Wasza skóra pomimo tych wszystkich kroków pielęgnacyjnych jeszcze tak po prostu brakuje jej troszeczkę kremu, takiego nawilżenia, to możecie się jak najbardziej wspomagać kremami tego typu czy bazami. Następnie krem pod oko, pamiętajcie, to jest okolica, która najczęściej, jeżeli jesteśmy niewyspane, no to daje nam w kość, bo albo mamy sińce pod okiem, albo po prostu jakieś takie opuchnięcia, także krem pod oczy to jest mega istotna sprawa. Jeżeli już jesteśmy przy okolicy oka, to jeszcze zdradzę Wam taki mój trik, co ja robię, żeby spojrzenie wyglądało na wypoczęte, co już też użyłam. Mianowicie to, co stosuję prawie każdego dnia, są to krople do oczu hialuronowe Acting, które poleciła mi okulistka i bardzo fajnie mi się sprawdzają, nawilżają mi fajnie oko. Natomiast kiedy muszę wyglądać super, hiper, ekstra wypoczęcie, kiedy zależy mi, żeby moje białko oczne było szczególnie białe, używam kropli takich Visine, które powodują obkurczenie naczyń krwionośnych w oku, dzięki czemu białko oczne jest takie super białe, tylko trzeba uważać, bo je można stosować naprawdę sporadycznie. Po tych wszystkich krokach pielęgnacyjnych jestem gotowa na nałożenie makijażu i tak jak możecie u siebie zaobserwować na swojej skórze, kiedy jesteście zmęczone, to po pierwsze wszystkie zmiany skórne, zaczerwienienia, sińce pod oczami, przebarwienia i tak dalej, to wszystko jest jeszcze bardziej widoczne, także trzeba, aby ten makijaż był jednak trochę kryjący, żeby nie było widać tego waszego zmęczenia skóry, ale zarazem, żeby ten makijaż również był lekki, w związku z czym nie możecie wybierać kosmetyków, które są bardzo mocno obciążające skórę, takich super długotrwałych, ponieważ mogą się niezbyt dobrze zachowywać na waszej cerze. Natomiast jeżeli już musicie użyć podkładu, który jest super długotrwały, to ja zazwyczaj robię to w ten sposób, że nakładam najpierw coś lekkiego, a dopiero później stosuję kosmetyki takie cięższe. Mam nadzieję, że dzisiaj wystarczy mi ten krem C C oraz kryjący korektor. Nakładam odrobinę, to jest taka lejąca, delikatna konsystencja, dlatego bardzo lubię ją właśnie na takie dni, kiedy moja skóra nie jest w najlepszej kondycji. Dodatkowo przez to, że ta konsystencja jest lekka, to on się super przyjemnie rozprowadza. Ja tutaj nie muszę jakoś tam ciągnąć mocno swojej skóry i nawet przy małej ilości kosmetyku on bardzo ładnie mi tutaj kryje wszystkie jakieś takie niedoskonałości. Nie jest to może kosmetyk jakiś taki dwudziestoczterogodzinny, ale naprawdę on bardzo, y, fajnie utrzymuje się na skórze, nie powoduje wrażenia jakby takiego, e, zmęczenia tej cery. No i oczywiście uklepuję wszystko wilgotną gąbeczką, dzięki czemu neutralizuję efekt takiej tak zwanej tapety. Nie mam zbyt mocno nałożonego podkładu, tylko to wszystko wygląda bardzo naturalnie. Kiedy podkład o lekkiej konsystencji jest już nałożony, to staram się też nałożyć korektor, który za bardzo nie obciąży mi okolicy oka, ale też będzie stosunkowo dobrze kryjący. I tutaj jest bardzo istotna okolica, ponieważ pamiętajcie, że jeżeli walczycie z sińcami, e, i wasza okolica pod okiem oraz przy oku wygląda na niezbyt wypoczętą, to tutaj jest okolica, którą powinniście najmocniej zakrywać. Dodatkowo jest jeszcze takie miejsce, które powoduje nam największy efekt zmęczenia, mianowicie chodzi o tutaj te wewnętrzne kąciki. One dają taki efekt takich zapadniętych oczu, takie zaciemnienie się tutaj robi, dlatego to jest niezmiernie istotne, aby również to miejsce pokryć korektorem i tutaj zawsze musi być jego większa ilość. Bardzo często jest tak, że kiedy jesteście zmęczone, zmęczeni, to widać takie żyłki tutaj na oku, takie zaczerwienienia, więc ja odrobinę tam korektora również nakładam. Także tak naprawdę korektor wędruje na całą okolicę tutaj oka, natomiast tutaj i tu e, kładę jego największe ilości. Często jest tak, jeżeli wasza skóra jest zmęczona, to tutaj macie takie przekrwione jakby żyłki również na tej dolnej powiece i tam również staram się odrobinę tą okolicę wyrównać. Już moja cera zaczyna wyglądać coraz bardziej promiennie, natomiast kiedy się przyjrzycie, zwrócicie uwagę, że są jeszcze takie większe niedoskonałości, które widać jeszcze bardziej, dlatego dopiero na tym etapie używam korektora, który jest po prostu dużo mocniej kryjący i nakładam go na wszystkie niedoskonałości, na przebarwienia, które gdzieś tam prześwitują spod podkładu, który jednak jest delikatnie kryjący. Staram się też wyczuć na miejsca, które są bardziej ukrwione, czyli również policzki, okolice tutaj przy nosie, okolice tutaj nad czołem i tam również nakładam korektor, który jest bardziej kryjący. Tak samo jeżeli ten lekki korektor nie pokryje mi tych tutaj zmian skórnych, o których mówiłam wcześniej, tych takich jakby zasinień, to staram się odrobinkę tutaj też um, nałożyć korektora. Natomiast zwróćcie uwagę na to, że na zmęczonej cerze nie możecie nakładać jakby od razu bardzo ciężkich kosmetyków. Lepiej nałożyć coś bardzo delikatnego, takiego bardziej płynnej, pielęgnacyjnej wręcz konsystencji, podobnie jak ja na przykład jakiś tam krem C C czy taki pielęgnacyjny korektor pod oko, a dopiero później nałożyć sobie coś, co bardziej obciąży Waszą skórę. No i oczywiście zaraz wszystko ładnie wklepię gąbką. Przez to, że ona jest delikatnie zwilżona, to jest to też bardzo przyjemne dla skóry i takie pobudzające. Oczywiście ilość podkładu i korektora musicie dobrać do swojej urody i do przebarwień czy niedoskonałości, które macie. Ja ich troszeczkę mam, więc muszę tego nałożyć trochę więcej, ale jeżeli Wam to nie przeszkadza albo macie dużo mniejsze niedoskonałości, to oczywiście nałóżcie tyle, ile potrzebujecie. Teraz wyglądam troszeczkę jak duch, ale spokojnie, zaraz przyjdzie z pomocą bronzer i ten efekt się zmieni. Natomiast jeżeli używacie lekkiego podkładu, to pamiętajcie o tym, że niezmiernie istotne jest to, aby użyć bardzo dobrego pudru, który Wam to wszystko ładnie utrwali, ponieważ kiedy macie zmęczoną skórę i taki gorszy dzień, to Wasza tendencja do przetłuszczania się w ciągu dnia może być niestety dużo większa. Także mimo tych lekkich konsystencji, które początkowo wyglądają fajnie, to trzeba koniecznie zwrócić uwagę na to, aby dobrze utrwalić ten makijaż. Pudruję całą twarz, natomiast najmniej pudru nakładam na okolice, po których najmocniej widać zmęczenie. Czyli są tu, tutaj te wszystkie okolice, które często odciskają nam się podczas jakby leżenia na poduszce. Też okolice pod okiem, która jest bardzo delikatna. Czasem tam albo nie nakładam nawet pudru, ponieważ często jest tak, że um, ten korektor zaraz mi się wchłonie i ta okolica robi się samoistnie matowa. Natomiast jeżeli denerwuje Was, że jest taki tutaj błysk, który niestety może się później ścierać, to ja bardzo często wybieram kore- nie korektory, tylko pudry, które są mineralne. One aż tak mocno nie obciążają okolicy pod okiem, a fajnie matują, plus dodatkowo dają Wam taką dodatkową porcję krycia. Teraz moja skóra wygląda dosyć matowo i niestety wszystkie takie przebarwienia i niedoskonałości z powrotem gdzieś tam zaczynają nam się pojawiać. I teraz zdradzę Wam mój super trik i za każdym razem, kiedy to stosuję, to naprawdę ludzie się totalnie nie domyślają, że źle spałam albo że mam po prostu zły dzień. Używam rozświetlaczy i nakładam bardzo dużym pędzlem, takim puchatym, je na całą twarz. Jeżeli Wasza skóra nie jest jakaś skrajnie porowata, czy jakoś bardzo mocno pomarszczona, To o, zobaczcie, co się dzieje. Jest taki efekt, jak ja bym tego pudru nie użyła, czyli uzyskujemy efekt takiej pięknej, nawilżonej skóry i wierzcie mi, że rozświetlacz po prostu może zdziałać cuda, zwłaszcza jeżeli macie skórę suchą. Tylko żeby użyć rozświetlacza na zmęczoną cerę, to pamiętajcie o tym, że um, ona naprawdę musi być dobrze zmatowiona i wcześniej przygotowana, widzicie? Inaczej będzie ten efekt wyglądał, kiedy to jest taki świadomy efekt glow, a nie takiej świecącej się skóry poprzez jej przetłuszczenie. Najwięcej nakładam tutaj na te wypukłe części na twarzy, ale oczywiście reszteczka może tutaj też trafić. To jest mega też istotne na wiosnę, ponieważ kiedy przychodzą te pierwsze promienie słoneczne i nasza skóra jest taka przesadnie zmatowiona, to wyglądamy jeszcze na podwójnie stare i zmęczone, także rozświetlacz to jest super sprawka. O, widzicie, jak pięknie, naturalnie to wygląda? Tylko nie każdy rozświetlacz się nadaje. Kiedy jesteśmy zmęczone, to bardzo często nasza skóra wygląda dosyć blado, dlatego niezmiernie istotne jest to, aby użyć bronzera. Nie musi to być nic ciemnego. Pokażę Wam bronzer, który jest w takim pośrednim odcieniu, jest to numer dwa z Bell. Jest to jeden z moich ulubionych bronzerów, nie tylko z, tych, z tej tańszej półki, ale tak w ogóle. Ma przepiękny kolor. O, i nakładam go sobie tutaj na boki czoła, ponieważ zależy mi nie tylko tutaj na konturowaniu twarzy, więc nałożę go troszeczkę jakby szerzej, czyli niżej tutaj zjadę trochę z tym kosmetykiem. Chodzi mi o to, aby dać efekt takiej opalonej troszeczkę skóry, aby efekt tej bladości zniwelować. Dodatkowo im macie ciemniejszą buzię, tym jakby mniej widać paradoksalnie wszystkie przebarwienia skórne. Dlatego czasem niektóre osoby stosują strategię za ciemnych podkładów i tak dalej. Moim zdaniem lepiej już mieć kolor cery taki, jaki mamy, nawet taki troszeczkę wręcz białawy w pewnych momentach, a później wyrównać sobie całość bronzerem. No ten jest przepiękny. Resztką tego, co jest na pędzlu, tutaj sobie zamazuję te granice, aby nie były takie ostre, żeby był bardziej naturalny efekt na twarzy. W jednym z filmów mówiłam o tym, że róż jest kosmetykiem odmładzającym, ale uwaga, ponieważ kiedy Wasza skóra jest zmęczona i ma przesadne takie ukrwienie w nie tych miejscach, o których marzycie, widać jakieś krostki, niedoskonałości jeszcze bardziej, to tutaj musicie szczególną uwagę zwrócić na to, aby Wasz róż nie był za ostry. Dlatego ja strasznie lubię takie bezpieczne kolory różu stosować właśnie w te takie trudne dla mnie dni, a większą uwagę skoncentrować na ustach, ale o tym mowa będzie za chwilkę. I nakładam na szczyty kości policzkowych.
Uwielbiam też odrobinę różu nałożyć na boki czoła, na brodę i wierzch nosa. Makijaż twarzy jest już skończony, teraz przejdziemy do oczu. Tak jak wiecie, brwi są ramą naszego oka i kiedy jesteśmy zmęczeni, to bardzo dużo właśnie widać po brwiach, że są takie zapadnięte i nieładnie wyglądają. Dlatego bardzo dobrym rozwiązaniem będzie ich przyciemnienie. Aby efekt był naturalny, staram się wyczesać najpierw jakieś takie pozostałe drobinki pudru, które mogły jeszcze tam się osiedlić i nakładam cień taki ciemnobrązowy, ale w bardzo małej ilości, tutaj w ubytki brwi. Pamiętajcie o tym, że, że jeżeli jesteście bardzo zmęczeni, to lepiej sobie darować takie bardzo precyzyjne malowanie. Czyli jeżeli pracujecie z pomadami, z farbkami, to naprawdę może Wam się przez to zmęczenie trzęść dosłownie ręka. Dlatego lepiej zdecydować się na cienie i na taki delikatniejszy makijaż brwi, czy może też zrezygnować właśnie z kreski, jeżeli malujecie ją na co dzień, ponieważ jest to naprawdę bardzo trudne, żeby zrobić coś przy dużym zmęczeniu tak precyzyjnego. Lepiej tych Waszych brwi nie domalować, niż żeby były one przesadnie wyrysowane. Zwłaszcza zwróćcie uwagę na przody brwi aby i tą górę, żeby nie była tak ostro zarysowana. Teraz przejdziemy do bardzo prostego makijażu oka, natomiast chcę zwrócić Waszą uwagę na jedną szczególną rzecz. Przede wszystkim chodzi o dobór kolorystyki. Jeżeli Wasze oko jest zmęczone i niewyspane i właśnie macie, tak jak wspomniałam, sińce pod okiem, zaczerwienienia i tak dalej, to błagam, nie używajcie tych tonacji, które właśnie przynależą do tych niedoskonałości. Czyli jeżeli macie jakieś takie zasinienia, to unikajcie kolorów, które są takie fioletowawe. Lepiej zostawcie je na takie dni, kiedy Wasze oko wygląda dużo lepiej. I tak samo, jeżeli macie dużo zaczerwienień w białku ocznym czy też na twarzy, to unikajcie cieni, które są z taką czerwoną kolorystyką. Bardziej starajcie się postawić na takie neutralne tonacje, które nie będą podsycać żadnych niedoskonałości na Waszej twarzy. Z racji tego, że ten makijaż ma być super prosty, to użyję tutaj dosłownie trzech kolorów i pierwszym z nich będzie cień bazowy, który możecie wykorzystać tutaj z dowolnej palety. Chodzi o to, żeby to był cień matowy i stosunkowo w odcieniu takiego jasnego beżu. Nakładam go tutaj pod łuk brwiowy, aby rozświetlić dodatkowo tą okolicę i dać efekt takiego wypoczęcia spojrzenia oraz zabezpieczyć przed następnymi krokami. Czyli nakładam sobie tutaj wyłącznie na tą okolicę dużym, płaskim pędzelkiem.
Parę ruchów dosłownie wystarczy. I teraz przejdę do troszeczkę mniejszego pędzelka dwieście trzydzieści cztery z Zoewy. Psikam go odrobinę mm, taką, takim tonikiem powiedzmy. I będę nakładać pigment Claire Blanc, który jest, jeżeli nie macie w ogóle wprawy w makijażu i szukacie jednego dosłownie cienia, to cień Golden Nude, który już zresztą wcześniej recenzowałam te produkty. Golden Nude z Claire Blanc to jest coś pięknego. Zobaczycie, jak on cudownie wygląda na oku. Ale z racji tego, że moja kolejność makijażu jest taka klasyczna, nie tak jak pokazuję w innych tutorialach, czyli najpierw pomalowałam sobie twarz, to muszę teraz uważać, żeby żadne drobinki mi się nie dostały. Stąd właśnie nakładanie tego cienia na mokro. I teraz wklepuję go sobie odrobinę tym lekko mokrym pędzelkiem w całą powiekę, aż do wewnętrznego kącika, wszędzie, wszędzie, wszędzie i aż tutaj, o dziwo, do załamania powieki. Zobaczcie, jak się pięknie mieni, dodatkowo nie podkreśla mi ten kolor żadnych niedoskonałości u mnie na twarzy. Jeżeli wasza powieka jest opadająca, to lepiej nie zachodźcie tutaj na tą kość. I makijaż oka prawie że skończony, już prościej się naprawdę nie dało, czyli tutaj od wewnętrznego kącika przez e, całą dosłownie powiekę ruchomą. Ważne jest to, żeby ładnie się ten e, cień kończył, ale z tym naprawdę się tak przyjemnie pracuje, że tutaj nie ma praktycznie żadnej filozofii. Jedyne co dla skór tłustych, może to niekoniecznie będzie strzał w dziesiątkę. I tak, teraz przejdę do cienia, który jest w pośrednim odcieniu brązu, w neutralnej kolorystyce, czyli nie jest ani przesadnie ciepły, ani przesadnie zimny. I nakładam go sobie tutaj takim kulkowym pędzelkiem. O, mogę pomieszać troszeczkę ciemniejszym. I nakładam sobie go tutaj na dolną powiekę. Chodzi mi o to, żeby ukryć takie mikrozmarszczki, które się pojawiają, kiedy mrużymy oko i tak wiecie, naciąga się nieładnie ta skóra. To delikatnie te małe zmarszczki ukrywa, a dodatkowo zakrywa mi to te przebijające się zaczerwienienia, które mam w oku. Pracuję tutaj bardzo delikatnie. Kiedy jestem zmęczona, to właśnie taki makijaż oka wykonuję najczęściej, natomiast jeżeli macie bardziej wyrazistą urodę albo lubicie robić sobie kreskę i nie możecie bez niej przetrwać, to pamiętajcie, kiedy jesteście zmęczone strasznie, to niekoniecznie dobrym pomysłem będzie używanie czarnego eyelinera, bo wystarczy jeden błąd i cały wasz makijaż jest do wyrzucenia. Ja bardzo często lubię korzystać w takich sytuacjach z brokatowych eyelinerów. Tutaj mam też z Sephory numer dwanaście, który już nieraz pokazywałam w swoich wielu filmikach. To jest odcień taki khaki, taki przełamany lekkim takim starym złotem. Wygląda bardzo dobrze do wielu tęczówek i nie jest taki kontuzjogenny, czyli możemy go nałożyć troszeczkę nierówno i tak nam się wielka krzywda nie stanie. Natomiast staram się tą kreskę robić taką naprawdę blisko linii rzęs, po to, aby dosłownie zagęścić tą linię, ale tutaj jakby z tą kreską nie przesada, nie przesadzam.
Nie wyciągam jej tutaj za bardzo, ponieważ im bardziej będę szaleć, a zrobię to krzywo i w pośpiechu, no to tym gorsze efekty będą. Kiedy ten eyeliner nie wyschnie i widzę po spojrzeniu w lusterko, że ta kreska idzie lekko w dół, to biorę sobie czy to patyczek kosmetyczny, czy odrobinę palcem wycieram, aby ładnie było takie zliftingowane to oko. Ale zobaczcie, o ile prościej się w ogóle pracuje czymś takim, kiedy nie widać takiej czarnej krechy, która jest w złą stronę mm, zrobiona. Moim zdaniem, kiedy wasze oko jest zmęczone, to naprawdę nie sprawdzają się ciemne i ostre makijaże, ponieważ jeszcze bardziej możecie to podkreślić, więc lekki makijaż oka w takich momentach jest naprawdę dużo lepszy. I to, co zawsze robię, kiedy moje oko właśnie jest w gorszej kondycji, to jest nakładanie na linię wodną tutaj takiej jasnej kredki beżowej. Jeżeli macie super przekrwione oczy to i lubicie wyrazistsze kolory, to oczywiście też może to być kredka w ciemniejszym odcieniu, natomiast zwróćcie szczególną uwagę, żeby koniecznie to był kolor chłodny, czyli bardziej szarości, butelkowa zieleń, e, bardzo chłodny brąz, ale nie idźcie w żadne czerwienie, w nic takiego pomarańczowego, ponieważ jeszcze bardziej podkreśli to zmęczenie waszych oczu. Kiedy wasze oczy mają gorszy dzień, to super się sprawdza, jeżeli użyjecie maskary, która bardziej pogrubia rzęsy, one są może bardziej takie zaznaczone i widoczne, natomiast kiedy używacie jakiegoś jasnego cienia na swoje powieki, albo po prostu użyjecie korektora, bo to też może Wam wystarczyć, to fajnie, aby ta rzęsa była troszeczkę jednak grubsza, bardziej zaznaczona, wtedy nie potrafię tego wytłumaczyć, ale naprawdę jakoś to tak odwraca trochę uwagę od tego waszego zmęczenia. Jest to taki mocny akcent, który może nie wiem, bardziej się rzuca w oko. Nie potrafię tego wytłumaczyć. O, fajna rzecz się stała, zobaczcie, tutaj się ubrudziłam. A to pokażę Wam od razu, jak to naprawiam. Biorę sobie taki patyczek mm, kosmetyczny i takim bardzo mocnym, precyzyjnym ruchem wydubuję sobie wręcz um, to, tą niedoskonałość, a później puchatym pędzelkiem takim syntetycznym sobie to wszystko zamazuję, żeby ten błąd naprawić. Z kolei bardzo delikatnie tuszuję dolne rzęsy. I ostatnia rzecz, która według mnie jest super trikiem, która się rewelacyjnie sprawdza przy każdej osobie, która jest mega zmęczona, to jest, słuchajcie, nie tylko zrobienie rozświetlonej, e, ładnie takiej naturalnej cery i zrobienie delikatnego makijażu oka, ale żeby od tego zmęczenia troszeczkę tak odwrócić uwagę, to bardzo dobrze jest wprowadzić kolor do swojego makijażu. Jeżeli wasza praca na to pozwala, to warto użyć jakiegoś takiego soczystego, hipnotyzującego koloru. Oczywiście nie może być on zbyt jaskrawy, mogą być to odcienie czerwieni, czerwieni, różu czy też fioletu, delikatniejsze bądź bardziej soczyste, intensywne, to już w zależności od gdzieś tam Waszych upodobań i tego, co macie pod ręką. Natomiast to naprawdę odwraca świetnie uwagę od e, tej właśnie zmęczonej cery. Tylko żeby wprowadzić taki kolor, to musicie zadbać o to, żeby to krycie na Waszej twarzy było naprawdę bardzo dobre, ponieważ jeżeli krycie byłoby średnie, ja bym na przykład nie użyła tego takiego mocniej kryjącego korektora na swoje przebarwienia, to ten na przykład efekt czerwieni mógłby być jeszcze bardziej wzmożony tutaj na mojej twarzy. Także to wszystko fajnie, ale sprawdza się wyłącznie wtedy, kiedy naprawdę zadbacie o to, żeby reszta twarzy była tutaj ładnie wyrównana. I zobaczcie, jak piękny odcień czerwieni. Nawet nałożę odrobinkę i już od razu widać, jak się buzia zmienia. Przy wyrazistszych kolorach naprawdę take your time. Nie spieszcie się i zróbcie to po prostu dobrze. No powiedzcie, czy to nie odwraca uwagi od zmęczenia? Naprawdę, jak, jak ręką odjął. To jest, słuchajcie, Golden Rose, bardzo tania kredka, ale świetna, uważam, jedna z lepszych pomadek. Numer szesnaście, te w kredce są rewelacyjne. Aha, i tego jeszcze nie powiedziałam, że jeżeli wybieracie pomadki, to raczej starajcie się dla takiego ożywienia skóry wybierać chłodne tonacje, czyli czerwienie raczej chłodne, nie takie właśnie ciepłe odcienie, ponieważ one mogą nie tylko zarzucać zęby, tak jak już nieraz wspominałam, ale dodatkowo mogą potęgować efekt tego zmęczenia. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy może pozwolić sobie na tak wyrazisty makijaż ust do pracy, więc jeszcze mam inne fajne rozwiązanie. Jeżeli ta opcja u Was nie przejdzie, to wybierzcie świeży odcień, ale po prostu troszeczkę jaśniejszą wersję. Może to być jakaś fajna, żywa konturówka, na to pomadka z Nivei nałożona na tą konturówkę. Natomiast ja też wykorzystuję bardzo często, na przykład też w połączeniu z pomadką, może to też być samodzielna, że tak powiem, technika, odwrócenie uwagi troszeczkę jakby wyrazistą biżuterią. Tutaj zobaczcie, wybiorę zielony, który świetnie jakby odbija też z tą czerwienią, fajny kontrast razem tworzą. Natomiast gdybym te usta miała w delikatniejszy sposób pomalowane, taki jaśniejszy, no to zwróćcie uwagę, że takie bogate kolczyki, czy po prostu takie, wiecie, w kolorze bardziej intensywnym, może to też oczywiście być czy to naszyjnik, czy jakaś tam kurteczka kolorowa, bluzeczka, cokolwiek, to też od razu odwraca uwagę od waszego zmęczenia i dodaje wam takiego właśnie życia. Także moi drodzy, tak właśnie prezentuje się skończony efekt. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się dla Was przydatny i już będziecie wiedzieć, w jaki sposób ukryć swoje zmęczenie, nie tylko na ważne wyjście, ale też przed pracą. Tymczasem żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Przypominam o subskrypcji oraz o zostawieniu łapki w górę. To jest dla mnie bardzo ważne i mega wspiera mnie oraz mój kanał. No i słuchajcie, widzimy się już w kolejnym odcinku, także do zobaczenia, widzimy się następnym razem. Hej!